Nie tak miało być. Witajcie rowerzyści kolarze. No w końcu niestety nastają te dni, kiedy chcąc nie chcąc wsiadam na trenażer. Miałem nadzieję, że do końca roku uda się jeździć tylko i wyłącznie na dworzu. Niestety no, pogoda jest jaka jest. Miałem kilka dni wolnego i w każdy dzień, kiedy było ładnie, wychodziłem na dwór, ale stało się tak, że cały dzień lało i nie miałem wyjścia. Więc w końcu postanowiłem wsiąść na trenażer. No i zobaczymy, jak to będzie, bo ostatni raz jeździłem cztery lata temu, chyba na rolce, takiej jak ta, tylko że na samoróbce, nie przeze mnie wykonanej. I pamiętam, że początki były bardzo, bardzo trudne. Długo, długo najpierw jeździłem między futryną, później zacząłem jeździć z krzesełkiem, a później to chyba już w ogóle bez, z tego co pamiętam, ale no nie chcę kłamać. Więc zobaczymy, jak będzie tym razem. W ogóle dużo czasu straciłem na przygotowanie się, aby na trenażerze jeździć, bo za-, zainstalowałem Zwifta, żeby na początku móc pośmigać ze Zwiftem, <laughs> ale zobaczycie, jaki w ogóle będzie efekt. E, no, mus-, z-, zmieniłem oponę, którą dostałem akurat od kolegi, bo mówi, że leży mu niepotrzebna. Z tyłu założony Continental Home Trainer, e, w rozmiarze trzydzieści dwa, tu się zmieściła, więc spoko. Też ciężko było ją założyć, ale na szczęście się udało. Zamocowałem czujnik prędkości od Wahoo. E, na razie pomiaru mocy nie mam, ale to może się z czasem zmieni. E, no i co? Na początku jazda między futryną, żeby się przemóc, przełamać. Zobaczcie, jak to będzie wychodziło, a z czasem będę starał się, e, no, rozwijać i zobaczymy, do jakiego momentu dojdę, kiedy. Zestram się prędzej. <laughs> Dobra, jadę, jadę. Czujnik prędkości ze Zwiftem szwankuje. Okej.
<laughs> Masakra. Co do prędkości. Licznik Wahoo pokazuje mi w chwili obecnej trzydzieści siedem kilometrów na godzinę, trzydzieści osiem. Przed chwilą Zwift pokazywał jeszcze trzydzieści kilometrów, ale niestety teraz kręcę zero watów. Nie wiem, czy przez to, że jest z górki, czy się czujnik rozłączył. Więc połączenie po Bluetooth z laptopem czujnika prędkości nie było to najlepszą opcją. Na razie na Wahoo mam średnią trzydzieści jeden i sześć. Dobra, na razie sobie zmienię obciążenie na lżejsze, jest tętno sto czterdzieści, a nie wydaje mi się, żebym jechał aż tak mocno. Pewnie poszedł stres dotyczący z równowagą. Postarałem się to wszystko na razie uspokoić. No, jest ok, jak już jadę. Najgorzej ruszyć. Myślałem, że będzie ciężej. O, o, o. Póki co jadę bez wentylatora. Zobaczymy, jak to długo wytrzymam. Mam ręcznik, ale nie wiem, czy go sięgnę. Raczej nie. Mam też bidon, ale z tym też będzie raczej lipa. Pewnie będę musiał się zatrzymać, żeby coś odpalić. Jest cieplutko, ale tragedii nie ma. Dobra, tętno spadło poniżej stu trzydziestu, więc na razie takie będzie dla mnie ok. Zobaczymy, czy będzie się obniżać, czy rosnąć. Dobra, zobaczmy, jaki będzie hałas przy wyższej prędkości. czterdzieści pięć na godzinę. To nie będzie łatwe. <laughs> To było za proste, jakbyś mi podała bidon. Ja. Level wyżej. Teraz trzeba się napić. O kurde. <laughs> O. <laughs> Nie wiem, czy było widać, jak się podpierałem łokciem. O, masakra. Okej, a jaka będzie najniższa prędkość? O. Cisza, spokój. Dobra, dwadzieścia na godzinę. osiemnaście, piętnaście. O, o. Im niższa prędkość, tym gorzej. Tak, aby się nie skupiać nad tym, co się dzieje pode mną. Patrzeć w kamerę. O, można. Jak na pierwszą lekcję. Idealnie, tętno wysokie, ale dobra. Przynajmniej się nawet tego nie podejmowałem. O wow. Dobra, jak na pierwszą lekcję jest git. Trochę trzeba się nauczyć startować z miejsca, aby nie musieć jeździć przy futrynach. Równowaga później sama z siebie jakoś idzie do przodu. Na pewno dużo lepiej się jeździ na wyższych obrotach niż na niższych. Moja ulubiona prędkość trzydzieści na godzinę. Akurat jest tak mniej więcej przy tętnie w okolicach stu trzydziestu. Więc okej, w miarę tak realistycznie, jak na warunki takie rolkowe. Z tyłu mam założoną oponę Home Trainer z o rozmiarze trzydzieści dwa, czyli bardzo dobrze, bo przez to są szersze, większe opory. Yy, Co do tego też mogę jeździć przy jakiejś tam intensywności łatwej, średnią trzydzieści. Hałas no jakiś jest, ciekawe jak tam sąsiedzi. Temperatura w chwili obecnej dwadzieścia jeden stopni. Pokażu, pokazuje mi na łachu. Ja bez odpalonego wentylatora, więc jest git. Trochę, o, trochę się pocę, ale tragedii nie ma. Minęło dwadzieścia minut. Lipa ze Zwiftem, bo chciałem, żeby, miałem nadzieję, że Zwift będzie symulował ładnie tą prędkość. Ale niestety bardziej mnie satysfakcjonuje prędkość z licznika, bo na Zwifcie pokazuje równe zero. Na początku przerywało trochę, teraz już jest totalna kaplica. O, Trzeba uważać. Ciuszki jakieś stare z byłych mistrzostw świata. A tak serio to z Chin. Mam nadzieję, że takiej pogody w tym roku czy brzydkiej za bardzo nie będzie. Miałem zamiar odpalić trenażer po nowym roku, ale niestety nie udało się. Szkoda wielka, że moje postanowienie zostało zniszczone tak szybko i tak łatwo. A cały dzień ma dzisiaj padać, a mam wolne, więc szkoda by było nic nie pokręcić. Dobra. Trenażer jest na tyle cichy, że żona śpi. Ale numer.
Dobra, jeżdżenia dzień drugi, więc zobaczymy, jak dzisiaj będzie szło. Pierwszy dzień poszedł wręcz wyśmienicie. Czułem się pewnie i nawet na tyle pewnie, że mogłem jechać bez trzymanki, więc dzisiaj będę chciał pojeździć już bez futryny, asekuracyjnie będę miał krzesło, żeby się podeprzeć, a najważniejsze, żeby wsiąść jakoś na to elegancko. No i zobaczymy, jak będzie szło. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Obym się nie wypierdzielił. Z tym wiadomo, może być różnie. Trochę się peniam. Do odważnych świat należy. Tak, na łachu muszę wybrać indoor cycling, nie outdoor. Okej, jakbyś do tego podejść? Pewnie trzeba jakoś ułożyć sobie. No co, bez tego nie pojadę. Mhm. Dobra, mam krzesełko i nie zawaham się go użyć. Nie no. Bym wziął drugą nogę. To będzie przeciw... O, może tak spróbuję. O. Tak, tu jest dociążenie na tą stronę. I... Ech. Jestem. Masakra. Eee, dobra. O, to się odpali. Czujnik prędkości załapał. Start. La, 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 la. No, dawaj, Patryk. Puszczaj się. Masakra. Dobra, Patryk, wyluzuj. To nie jest takie trudne, jakby się wydawało.
No już powiem szczerze, jak już nie ma tej futryny, to nie ma takiej pewności. No ale co no, trzeba się przełamać. Eee. Jak to się mówi, do góry nie polecę, nie? Opuszczaj się. Nie tak miało być. Ech. No nie dam rady. Tętno wysokie. Chcąc nie chcąc. Trochę się wydygałem, teraz będzie problem. No jechać, złapać siekiery. Jadę. Może wyższe obroty? Ah. Gdzie jest futryna? Ja dole tętno sto sześćdziesiąt. Dobra, Patryk, wyluzuj. Wyluzuj, to nie jest takie straszne, jakby się wydawało. sto pięćdziesiąt. No jak już się jedzie, to jest okej. W miarę. No szału nie ma. Myślałem, że będzie łatwiej. Pierwszy dzień był taki zarąbisty. Aż mnie łapy bolą nadgarstki. Eee. Dobra, tętno poniżej stu czterdziestu. Z racji tego, że Zwift nie działa za bardzo z moim tutaj czujnikiem, laptopem i w ogóle, domyślam się, że to może być problem z laptopem, bo on tam ma jakieś maniery takie, że czasem nie wszystko z nim działa. Zobaczymy, co będzie z czasem. Odpaliłem sobie film na Netflixie, żeby mi, mam słuchawkę w uchu, żeby mi trenażer nie zagłuszał mocno filmu. Tętno powoli obniżyło się do stu trzydziestu. Też myślę, że na twarzy jestem czerwony jak burak. Tak, tak się czuję. No dobra, no. Trzeba jeździć. Mniej gadania, więcej jeżdżenia, nie? Poprzedni trening udało mi się wykonać bez e, wiatraka.
Wtedy mi licznik pokazywał dwadzieścia jeden stopni przy otwartym oknie. Teraz okno też uchyliłem, jest na razie dwadzieścia dwa, czyli trochę cieplej. Zobaczymy, kiedy zacznę się pocić. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Może tak by bez krzesła, może będzie łatwiej? Może krzesło tylko trudniej? Nie, no to się nie uda. Ja już wiem. Jakbym zrobił odwrotnie. Się podeprzeć. No dobra, tak nie kombinuję. Zróbmy w drugą stronę. Bo tak, bo z reguły tak lewą nogę biorę i rozpoczynam. Jakoś mi jest tak lepiej. Prawą rękę mam mocniejszą, bo jestem praworęczny w ogóle. I tak zacznę to wszystko z tej strony, może będzie mi łatwiej jakoś. Z tej strony jest łatwiej. Dobra. Okej. To już mam sposób na siebie. Czyli krzesło nie z mojej prawej strony, tylko z lewej. No tak, bo i tak lewa noga automatycznie mi zawsze lądowała do wpięcia, a prawa ręka jest mocniejsza. Ogólnie też taka zasada, e, którą się nauczyłem podczas kiedy miałem złamaną lewą łapę, że jak wsiadamy na rower z jedną ręką, to noga i ręka musi być po przekosie, aby wystartować. Zawsze jest łatwiej. Jak będziemy mieli prawą, powiedzmy, nogę wpiętą i prawą rękę, to nie hu, hu. Zawsze musi być po przekątnej, aby był taki taki balans. Siadanie jest spoko. Ech. Ale start to jakiś kosmos.
Dobra, dość tego hałasowania. Czas wyjść na dwór. Dwa dni pojeżdżone tylko i wyłącznie z tego powodu, że faktycznie na dworzu było mokro i padało. Był też trzeci raz, gdzie zostałem sam z synem w domu i żona była w pracy, więc nie mogłem za bardzo wyjść na dwór. A pokręciłem dwadzieścia minut, po czym się dowiedziałem, że jednak wraca do domu, więc szybko się przebrałem, wsiadłem na rower i jazda na zewnątrz. I tu znalazłem jeden plus, bo mimo że mój syn ma niecałe dwa latka, to yy, mam tak jakby, można powiedzieć, większą kontrolę nad trenażerem. Bo wiadomo, z dziećmi bywa różnie.
E, powiedziałem mu ładnie, żeby się nie zbliżał i się zajął swoimi zabawkami, ale nagle jakby mu odbiło i zaczął e, szybko biec w stronę trenażera, to mogę zahamować jednym, drugim hamulcem i koła stają dęba, nic się nie kręci. Przy trenażerach Smart no jest te koło zamachowe i jak dziecko podejdzie, no to nie wyhamujemy tego, więc tutaj w tym przypadku trochę lipa, więc tak jak dla mnie, dla tatusia jest to naprawdę mega udogodnienie. Co do samej jazdy, no jak widać nie jest to łatwe. Po pierwszym dniu już myślałem, że jestem mistrzem jazdy na rolce, ale drugi dzień jazdy na takim trenażerze mnie zweryfikował i wcale nie jest tak łatwo, więc trzeba uważać. Myślę, że jeszcze tak pewnie z dziesięć jakichś jazd i będzie spoko. Mam nadzieję, że takiej sytuacji będzie jak najmniej, bo wolę jeździć na dworzu. Nawet jak jest chłodno do minus pięciu, to jeździ się w miarę przyjemnie. Gorzej jak już jest tam poniżej, jak już zaczynają się mega śniegi, deszcze i tak dalej, no to wtedy tylko i wyłącznie będę siadał na trenażer, żeby nie katować tak roweru, organizmu. No, zależy. Ale jedno jest pewne, że jest fajnie i jest urozmaicone, bo no, no nie ma tej monotonii, że się wepniemy i jedziemy, kręcimy, patrzymy w monitor i tam zależy, czy sobie odpalimy jakiś film, czy odpalimy sobie Zwifta, Rouvy, czy jakąś inną aplikację. Na razie jakby co, jeżeli będę faktycznie już jeździł coś więcej, no to może odpalę Zwifta. Widziałem już jakieś alternatywne aplikacje, które wstępnie widzę, że mają jakieś swoje plusy, jakieś minusy. Plusem zawsze na pewno jest to, że będzie, będą dużo tańsze od Zwifta. Minusów no pewnie jest sporo, ale może jak coraz więcej będę jeździł na tym trenażerze niż na zewnątrz, no to pomyślę, zobaczę, może potestuję kilka i zrobię z tego jakiś filmik. Czasami sobie lepiej wyjść na dwór, na, na spacer niż pojeździć na rolce. No i tyle. Mogę po- powiedzieć jedynie, że taki trenażer nie jest dla każdego, bo nie każdy ma dobre e, umiejętności tam techniczne. Utrzymać równowagę na takim trenażerze, no mi się wydaje, że nie jest ciężko, jak już się bujniemy, e, ale ruszyć no jest nam mega ciężko. Dlatego będę jeszcze próbował z jakimś tam małym stołeczkiem, żeby sobie gdzieś tam oprzeć jedną nogę, zacząć kręcić i próbować się wpiąć, no ale to zobaczymy, jak to wyjdzie. Już nie będę nagrywał każdych kolejnych jazd, bo nie wiem, czy to będzie za kolejne za tydzień, dwa, miesiąc. Mam nadzieję, że w ogóle. Ale na pewno, jeżeli ktoś ma słabą równowagę i chciałby ją poprawić, to jest to dobra opcja. Bo na początku będzie ciężko, ale z czasem wszystko no, wejdzie na odpowiednie obroty. Pamiętam moje początki, te pierwsze, kilka lat temu, naprawdę chyba pierwszy moich pięć jazd, to było właśnie pięć, może nawet dziesięć, to było właśnie na, między futryną. Ciężko mi było się przełamać, aby tej, z tej futryny zrezygnować. W końcu jak już zrezygnowałem, przełamałem się, no to było ok.
I tak naprawdę chyba tylko raz spadłem z trenażera, tak jak teraz widzieliście. Na szczęście ja spadając się kompletnie nie wypierdzielam. Z tego powodu, że już mam ten nawyk zrobiony, że jak coś się dzieje, no to automatycznie pięta w bok i mogę się podeprzeć. No pewnie nie każdy taką też umiejętność ma, bo to trzeba dużo jeździć i no mieć to już po prostu wkodowane w umysł, że jak chcemy się wypiąć, to musimy tą nogę wysunąć. To też jest ryzyko, bo ja spadając się podparłem, ale jeden, ale <laughs> ktoś inny spadając może po prostu się kiwnąć na bok i w dodatku panele popsuć, czy tam płytki. Dobra, no, pogoda jest jaka jest. Mam nadzieję, że jeździcie, że ta pochmurna pogoda czasami czy deszczowa was jakoś mega, mega nie demotywuje i jeździcie, niezależnie czy na trenażerach, czy, czy na zewnątrz. Ja już kończę, nie przedłużam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, piąteczka.